Sturmie, żalisz się. Ano, pewnie, że się żalę. Chyba nie będę atakował tego wampira póki co. Grupa. Może zaatakujmy tego czarta. Przy okazji, no właśnie, będę miał bliżej tutaj. I zwiedzę bardziej ten rejon. Może nawet diabła zaatakujemy. No bo mamy już jednostkę 7. poziomu. I mogę sobie na to pozwolić. Dlaczego jednego tytana straciłem? Ludzie, obiecuję, że to już jest ostatni raz. Wiem, co mogłem zrobić. A, pieprzyć to. Mógłbym podzielić jednostki i wtedy by piorun zrobił. Błyskawica albo piącha. Dwóch, dwóch. O, proszę, szczęście się udało. Czterech zabiliśmy. Szkoda tylko, że no właśnie. Więcej obrażeń nie zadam. Dwóch. Trzech! Wow, błyskawica zada więcej niż lód, który jest wzmocniony przeze mnie? To jest takie lipne trochę. Dobra, odsuwam jednostki, bo nie wiem, co teraz on zrobi. Podejrzewam, że bo właśnie. Aha. Czyli nieważne, jakbym się starał, jednego tytana stracę. Ponieważ mamy za dużo czartów do pokonania. Czy coś zabije swojego? Nie. A właśnie, jeszcze wiem, co mogłem zrobić, ale teraz to już za późno. Mogłem użyć zdolności Gremlina, żeby naprawić swoje jednostki, ale ważne, że tutaj dżinów nie straciłem, które stracił komputer. No tylko straciłem dwa golemy. No ale lepsze to niż nic. O, tu widzę coś. Czyli jednak to jest demon ulepszony, jest ich kilka. Wiecie co, na razie zaatakujemy tutaj diabelskie pieski, żeby nieco expa nabić. Może poziom, ale już ważne, że będą tutaj surowce nam się gromadziły.
Oczywiście ścigamy bez strat większych. No dobra, ciśniemy. Zobaczymy, co będzie. Wow. Dlaczego jednostkę strzelecką zniszczyliście? To jest smutne. 1. 1. Dobra, ciśniemy. To jest tak, żaden, ale będzie kontratak. Nie, to zaklęcia. 2 do 1, a tutaj żaden zwykłym atakiem? Myślałem, że zawsze po jednym będzie brało. Atak tyle zabierze, lodowy krąg 1, piorun zabierze 1. Tak muszę sprawdzać sobie 1, 1, czyli w sumie mogę zwykłym atakiem, ale mamy magię ciemności. I to nam da rozkład. A ile rozkład zabierze? Nic nie zabije. Oddział przeciwnika zadaje w czasie walki minimalną liczbę obrażeń. Czas trwania zaklęcia zależy. O właśnie, minimalną liczbę obrażeń. Czyli możemy zaatakować. Tylko nie wiem, czy sięgnę. Nie sięgnę. Taka lipa. O właśnie, możemy jeszcze raz zaatakować. Może się uda ciachnąć w taki sposób, że nie zabije aż tyle. No i teraz się bije w pierś, bo mogłem użyć zaklęcia, które by osłabiło jeszcze bardziej. Jednego możemy zabić, albo użyjemy zaklęcia. Użyjemy zaklęcia może. No i co on zrobi? Zaatakuje mi czarodziejów 4. I teraz zrobimy fiku miku i czarodziej nie zaatakuje, tylko strzeli sobie zaklęcie, żeby kontry nie było. Czyli tak, zamiast 60 czy 40 gremlinów stracimy 4 czarodziei. Teoretycznie jest to dobra wymiana. Wyssanie magii. Obrażenia zadawane przez działania czarów nieprzyjaciela są mniejsze o 20%. O! To może być dobre. Pokaż to. Co my tu już mamy? O. Ciekawe, nie powiem. Czyli nasz czarodziej będzie się bardziej specjalizował z magii lodu póki co, ale <clears throat> poprzednie pojedynki pokazały, że pioruny lepiej... Znaczy nie lepiej, więcej zadadzą obrażeń. Czy ja tu jeszcze coś ciekawego mogę wybudować? Ołtarz życzeń. Ściana życzeń pozwala rekrutować dżiny królewskie.
Możemy już mieć ulepszone Rakshasę, ale ja nie mam budżetu, żeby sobie pozwolić na szkolenie, bo jeszcze nawet gargulców nie wyszkoliłem. Już od nie wiem ilu tur. Teraz jestem ciekaw, jak dużo stracę, jeżeli zaatakuję sukuby ulepszone. No dobra, może być. Widmowe zastępy, to jest bardzo opłacalne. Wtedy sobie będę mógł na przykład w stanie być może więcej tytanów zrobić. I oprócz tego oczywiście czarodziei. Tylko ciekaw jestem, jak to jest. Czy to działa w taki sposób, że widmowe zastępy korzystają z artefaktu, który ma oryginał? Że to kopiuje razem z artefaktem, czy może inaczej? Może to tak nie działa. Ale bardzo bym chciał. Ale to już by chyba trochę za mocna była frakcja. Tydzień Gremlina. Dobra, jeszcze jedną turę oddajemy. I teraz czmychniemy sobie na przeciwnika, który znajduje się w portalu. Nie wiem, co tam kryje portal. Właśnie. Najważniejsze co jest. Mam nadzieję, że nie słychać otoczenia. Odzyskaj srebrne miasta. No właśnie, mamy odzyskać srebrne miasta. Zbuduj gildię magów. Al-Asafir. To tutaj nie. No i oczywiście nasz bohater musi przeżyć. To jest standard. No i właśnie, mógłbym to zrobić, te jednostki kolejne, ale nie mam budżetu już na tyle. Może jeszcze dla strzelców coś zrobię. Szczęście, inicjatywa i atak. Ojej. To tak nie będzie. Atak. Inicjatywa. O, to już jest bardziej realne. Tylko tak. Ojej, mam nadzieję, że tego nie słyszycie. <laughs> 15 siarki, 15 kryształów. Czy ja jestem w stanie w ogóle to wymienić? Za drogo się cenicie. Dobra, nie. Olejemy to. Idziemy. Wow. Cóż za osobliwe dźwięki słychać w moim otoczeniu. Może od razu ciśniemy właśnie arcylisze. Tylko zobaczymy oczywiście, czy jest taka możliwość. Dobrze, że są autosave. Nie muszę się bawić save'y, ale chcę zaatakować. No bo zawsze coś magii więcej dostaniemy. Okej. Satysfakcjonuje mnie to. O, zabrakło ruchu. To już mnie nie satysfakcjonuje.
I pędzimy ku przygodzie. Bardzo niskie. Ciekaw jestem, ilu ich tam było. 10. Okej. Przynajmniej dowiemy się, gdzie ten portal jest. Okej. O! Buty obieży świata. Zwiększa szybkość wszystkich jednostek w armii o 1. To jest dość dobre, bo mamy gargulce i gremliny, które dość mało ruchu tutaj mają. Ulamburiasz. Ojej, cóż za nazwa. Bardzo niskie, dobrze wiedzieć. To jest garnizon przystani. Może na razie zostawimy sobie... O, tutaj aż dwa artefakty. Zwiększa wiedzę bohatera o 2. Daje zaklęcie przywołanie żywiołów. Zwiększa siłę czarów bohatera o 4 w chwili, gdy rzucane jest zaklęcie przywołanie żywiołów. To jest już takie bardziej uzależniające zaklęcie. Aż 3 posterunki. Przepraszam, nie garnizony, tylko posterunki. Przystani. Ciekaw jestem, czy dałoby się jakoś odwrócić zamek na mój. Na moją frakcję oczywiście, bo Markal tutaj zamieniał wszystkie zamki na właśnie frakcji Nekropolian za pomocą właśnie tego kija piekieł. Więc ja mam pytanie, czy ja to mogę odwrócić ten proces? Czy muszę się borykać z zamkami? Ojej, on tu coś wzmocnił swoje siły. No może być. Mistrz życia. A wezmę wskrzeszenie umarłych. Dobra, zebraliśmy zamek, w którym mamy co nieco jednostek. Chociaż nie tak bardzo. Ale możemy chyba sobie szkielety wyszkolić. Znaczy się zastanawiam, czy je szkolić. Czy zrobimy jakiegoś nekromanty. Tak czy siak, chyba sobie <clears throat> na razie ominiemy. Chatka wiedźmy. Co mi chatka da? Okej, może być. Zobaczymy w następnej turze, czy chatka mi da logistykę. Bardzo bym pragnął tego. Nawet nie wyobrażacie sobie, jak bardzo. Dobra, to na razie podarujemy sobie. Teraz, odzyskaj srebrne miasta. Miasta nieumarłych Ulbarch i Jalach zostały przeklęte i zamienione w okropne nekropolis, w których źli nekromanci rekrutują nowe armie. Jedynym wielki Al-Safir zdołał odeprzeć klątwę Markala. Zehir musi wyzwolić wszystkie trzy miasta i przywrócić niepodległość swojej krainie. Czyli już jedno mamy odzyskane i drugie, co tu widzę, jakiś niebieski, więc pewnie tam jest jeszcze.
Tylko ja mam takie pytanie, jak mam to... Czy ja mam to jakoś, nie wiem, odnowić? Mogę to zrobić, czy nie bardzo? Autosave? Co tu jest? Obrona. Dziękuję, do widzenia. Chcę logistykę. Logistyka najbardziej przydatniejsza zdolność. Znaczy tu jest talent w tym przypadku. Dość dużo budyneczków, jeżeli chodzi o zbieranie surowców. Obawiam się, że gra chce mnie zmusić na wymieszanie jednostek pomiędzy nekropolią a akademią. To może być złe, zwłaszcza że morale mam na zero. Co to jest? Daję... A, to jest to, co ja wcześniej potrzebowałem. Wow, ile tutaj kamulców jest do zbierania. Musimy to zdobyć. Nad posterunkiem się jeszcze zastanowię. Znaczy posterunki w sumie możemy wziąć, bo może się okazać, że na przykład tam mamy anioły same do szkolenia. Na razie poczekamy sobie. Przyswojono zaklęcie. Jakie? Wytrzymałość. Bardzo niskie. Okej, wiem, że to jest potężna jednostka. Mistrz klątw, mistrz umysłu. Rozszerza działanie zaklęć spowolnienia i dezorientacja na grupę stworzeń, ale dwukrotnie zwiększa koszt ich rzucenia. Właśnie, możemy grupowe spowolnienie użyć. To będzie korzyść nasza. W ten sposób za każdym razem, gdy spotkamy przeciwnika, w sensie jakiegoś bohatera, no to on będzie miał osłabioną inicjatywę i to jest dla nas ogromny plus. Ja tylko jestem ciekaw, co tutaj jest, ok? O! Wiecie co, gryfy sobie daruję, ale właściwie nawet bym nie mógł. Ale anioły... No i właśnie, teraz taka sytuacja, że będziemy chyba potrzebować jakiegoś bohatera, który będzie dysponował jednostkami nekropolii. Teraz tak. To już wiem, co będę musiał. Rakshasę ulepszyć. Co tu jeszcze mamy? Czarodzieje, dżinów nie mamy.
Dobra, wiecie co? Z drugiej strony, mam tak, karczmy nie mam, żeby sobie bohatera wyszkolić. Czy tutaj mam jakiegoś nieumarłego? Niestety nie. Lipa, ludzie! Chciałbym mieć nieumarłego i wtedy miałbym już, tak jak w poprzedniej, znaczy nie poprzedniej, dwie misje temu, jak walczyłem Findanem przeciwko Nikolajowi, że miałem sobie bohatera, który sprawił, że... Oj, kogoś mi tu brakuje. Nie, może anioła na razie schowam, bo on jest tylko jeden. Czy on sięgnie? No właśnie, nie sięgnie niestety. Teraz mamy grupowe spowolnienie. I co, zadziała to czy nie? Nie zadziała, niestety. Taka lipa trochę, no nie? Bo tak to bym sobie użył zaklęcia, tylko teraz, no właśnie, może na jeźdźca zaczną strzelać. No właśnie, jeździec zginie. Albo podarujmy sobie to i zajmijmy się czymś mocniejszym. Czy czymś bardziej opłacalnym, tylko że tu jest ich więcej znowu. Wrócę się na razie. Wrócę się, bo zanim tam dojdę, to będzie koniec tygodnia. Mam trochę więcej surowców i nawet będę w stanie sobie być może nawet dwa artefakty zrobić. Po drodze może jeszcze czmychnę tutaj na posterunek, żebym miał więcej jednostek ludzi. Bo ja jestem ciekaw, czy to w ogóle jest tak samo, czy to tylko taki super taki garnizon mi się pojawił. Znaczy, znowu garnizon, ja mówię, to jest posterunek, ale ja mówię jakoś, nie wiem, garnizon. No przecież garnizon to jest inaczej brama. Tak, dobrze mówię? Tak, garnizon. Garnizon to jest brama, ale ja jakoś odruchowo przyzwyczajony jestem, że mówię na wspak. Tutaj sam anioł. No dobra, może być. 80 to maksymalny poziom. Rozumiem to, ale mimo to posterunek mi się przyda.
Nieważne jakby się działo. Nie mogę lepszej gildii magów. Tego nie mogę. Karczma. Nie, tutaj nic nie zrobimy. Tak samo też nie chcę na razie kupować, aczkolwiek chyba nie będę miał takich problemów z kupowaniem jednostek, ale będę się zastanawiał nad... Ojej, co to się stało? Jak ja mam teraz wyjść? Wow! To jest niepojęte! Co tu się dzieje? A teraz mnie jeszcze w inne miejsce przeniosło. To jest coś... Ej, no ludzie, wypuśćcie mnie stąd. O właśnie. Wow, już się wystraszyłem, że to jest bezpowrotne. Czyli w sumie aż raz, dwa, trzy, cztery miejsca. <clears throat> Czy ja tutaj widzę coś? Nie widzę, żeby to było kogoś. A jakoś tak mi się wydaje. Może tutaj coś jest. No nic, trochę to pogmatwane jest, ale jakoś sobie poradzimy. Zaraz ktoś mi powie: Sturmie, źle budujesz postać, powinieneś zrobić tak, a nie tak, a ja to mam gdzieś, kurna. Widzieliście? Wszyscy pisali, żeby dawać szczęście, grając elfami, a ja poradziłem sobie. Nie mając tego szczęścia, bo magia przywołania mi pomogła. Może wybuduję to z artefaktami. Dobra, i teraz tak, co mamy? To, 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 to. Rakshasę mam? Tak, mam i nawet je mogę ulepszyć. Dobra, czyli jeszcze Rakshasę. Rakshasę, Rakshasy. Artefakty. Kto je ma? Aha, czyli ludziom nie będę mógł. To jeszcze coś damy golemowi i Rakshasy. Rakshasie? Rakshasy? Nie wiem, na przykład powiedzmy odznakę. Dostaniesz odznakę, która daje do obrony, do ataku. Albo szczęście, atak i szybkość istoty. Inicjatywa plus 13, wow! Robimy to. I zamiast szczęście to dam obronę. Tylko że to wymaga siarki. I kryształów 15, kryształów 15 siarki.
15 siarki jest. I teraz kryształy zrobimy. Bardzo dużo kamulców mamy. Jest pięknie. Pięknie! A damy na przykład świecidło. Dostaniesz świecidełko. Golemie. Oj, chyba to nie tak było. Tak? O właśnie, może być nawet tak. Nie, zaraz. Nie, w sumie inicjatywa to jest dość pożyteczna rzecz. Dobra. To tak, pierwszą sprawa dostaję to nasz ten, ale właśnie jakbym wziął tak, to co? Zajęcie światła że... Nie. Dobra, i teraz każdy ma już artefakt, oczywiście nie licząc jednostek przystani. Nawet gdybym chciał, ale chyba nie mogę, bo widzę, że są zamazane. To i tak nie mogę. A właśnie, jeszcze jedna sprawa. Właśnie, pokaż mi, co ty w ogóle za artefakty masz. Podnosi się twoich czarów opartych na elektryczności o 50%. Zwiększa atak i obronę bohatera o 2, ale zmniejsza szybkość istot w jego armii. Lipa. Nie, strasznie drogie te artefakty. No nic, idziemy ku przygodzie. Ku przygodzie, ludzie. Jeden zamek jest do podbicia, tylko nie wiem, gdzie on jest. Muszę go wyszukać. Komputer też nie daje oznak życia, więc to mi tylko utrudnia zadanie. Proszę, u góry, u góry, u góry. No niestety nie. Okej. Nie wygląda na to, żeby tutaj był komputer. Tylko nie mówcie mi, że on jest gdzieś na dole, proszę was. Czy teraz uda się nam przekupić? Kolosy, a tu ma upiory. Liczba artefaktów, nie wiadomo, ale jesteśmy lepsi. Jeżeli chodzi o liczbę bohaterów, są lepsi. Jeżeli chodzi o liczbę miast, też są lepsi? Jakim cudem? Czyli mają więcej niż... Znaczy, to co mają? Dwa zamki? O, tu jest coś. Patrzcie, jak się złożyło. Jak to się stało? Różdżka dająca czar kula ognia. Jak to się stało, że... A nie, dobra, już wydawało mi się, że tu jest zamek. Czyli tu jest jeszcze coś do zebrania, tam wyżej, ale nie widzę przejścia. Znaczy możliwości, żeby tam przejść. Lipa! Czyżby zaczął się ten etap, gdzie mamy nudną misję? To znaczy etap nudnej misji. Widzę, kurde, przeciwników. O!
Tu jest więcej posterunków niż się spodziewałem. Czyli tu jest jakieś chyba zamczysko tam, bo widzę, że jest tam niebieskie. Tylko dlaczego on ma rzecz, która jest nieuczciwie zabrana? Aha, to jest od tamtej strony. No to nic. Nie mam zamiaru tego zabierać. Smok mało, ale co to daje? Zwiększa morale o 2. No jak mało. Okej. Niby nie musiałem walczyć, ale chcę tutaj zdobyć ten artefakt. Przy okazji możemy, no właśnie. Skończy się ten tydzień i wyszkolę sobie jakiegoś, może nawet sprawdzę. Osir, który wygląda bardzo podobnie do Findana. Jakoś nie wiem, kojarzy mi się z Findanem. Zrobimy sobie bohatera, który jest nekromantą. Może jeszcze, o właśnie, tutaj pykniemy sobie w posterunek. I poznamy, co to kryje. Co kryje w ogóle ten posterunek? O właśnie, o właśnie. To miałem na myśli. Mnóstwo. Bardzo smutne. Oj, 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 udało się w miarę. Tak. Okej. Anioły i jeźdźcy. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Akurat kończyła się tura, więc jeszcze raz sobie wyszkolimy. To jest też smutny zamek. Nekropolia rozbudował się szybciej niż nasza stolica. Musimy to zmienić. Musi nasza stolica też być dobra. No nic, wygląda na to, że musi być tam zamczysko. Dobra, mamy coś więcej. Już 4 anioły, to już nie jest byle co. Dobra, nie chce mi się zbierać tych surowców. To jest tylko strata czasu, zwłaszcza że Zefir nie ma logistyki do tej pory. Już druga misja, maksymalny poziom, 0 logistyki. Czy teraz okaże się, że jeden z najpotrzebniejszych talentów będzie tym, który zdobędę na końcu, tak samo jak to było z Findanem, gdzie chciałem magię przywołania. A tutaj wszystko, żeby w ogóle na złość zrobić człowiekowi i nie da mi tego. Nie da, choćbym się miał za przeproszeniem zesrać. Komputerze, gdzie ty jesteś? No pokaż się mi. Jest. O, normalny. Porażka? A jakim cudem? Czyżbym miał sobie pozwolić na, że tak powiem, jakieś tutaj manewry dziwne? Ile tam jest kolosów? 28? 140?
Wiecie co, ja to bym mógł wygrać, ale tu jest kosmiczna liczba. I dlaczego ja mam walczyć z komputerem? Przecież to jest zamek nie mój, to znaczy mój, tylko jakiegoś sojusznika, tak? Jeżeli Nekropolia go zdobyła, to powinien się zamienić w Nekropolię, a nie tutaj. Tym bardziej, że pisze to ostatnio ocalały zamek, tak? Więc... Czym on... Nie, no nie jest, kurde, gracza lazurowego. Zbieraj to zbieraj. Tu jest jeszcze jakiś portal. Monolit wyjścia. Przenosi bohatera do innego wyjścia. Grupa. No nic, słuchajcie. Ja zbiorę w kolejnej sesji dużo kolosów i myślę, że tutaj jeszcze zobaczę, co tu jest. Jeżeli komputer będzie próbował iść, to tutaj jeszcze bohater właśnie z Nekropolii, którego miałem zrobić, ale na razie nic się nie pojawia. Może też tak zrobię, że nie będę czekał, aż będę miał dużo kolosów, tylko wyszkolimy tutaj trochę jednostek, bo już jest ich trochę. Wyślemy atak samobójczy, żeby osłabić tutaj obronę. W ten sposób jak drugim atakiem zrobimy Zefirem. No bo on tutaj ma trochę jednostek innej frakcji, a wydaje mi się, że nie będzie opłacalne teraz. Chociaż... Ile mamy tych dżinów? No nie za wiele. Nie za wiele, słuchajcie. Golemy są smutne, bo je nie wykorzystuję. Przepraszam, gargulce. Gargulce, gargulce, jejku. Gremlin, gargulec, golem. Oh, przejęzyczam się zawsze z tymi nazwami. Jakoś tak myli mi się te trzy jednostki. Dobra, nie rozgadując się, do usłyszenia. Na razie.